Bartymeusz. Kiedy Jezus razem z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, siedział przy drodze niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza. Słysząc, że Jezus z Nazaretu przechodzi, zaczął głośno krzyczeć: Synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną. Wielu nakazywało mu, aby umilkł, lecz on jeszcze głośniej krzyczał: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Wtedy Jezus zatrzymał się i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Odwagi, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się i szedł do Jezusa. A Jezus zwrócił się do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Niewidomy odpowiedział mu: Rabbuni, żebym przejrzał. Odrzekł Jezus: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Zaraz przejrzał i szedł drogą za nim. Pan Jezus wychodzi z Jerycha. Jest to miasto w tropikalnej dolinie Jordanu, dziesięć kilometrów nad Morzem Martwym. Nazywane jest również miastem palm. Panuje tam klimat istnie wakacyjny, jak na Bahama. Uważa się Jerycho za najstarsze z istniejących miast. W jego okolicach Izraelici weszli do ziemi obiecanej. Tam Herod miał swój zimowy pałac. I tam właśnie siedzi nasz Bartymeusz. Żebrak, biedak, na dodatek niewidomy. Nosi na sobie mnóstwo cierpień i nieszczęść, ale w swoim smutnym położeniu nie traci wiary. Nie dał sobie wyrwać resztek nadziei. Otóż słyszy, że zbliża się Jezus. I tutaj czytamy o tym rozdzierającym wołaniu. Słyszymy ten krzyk człowieka umęczonego życiem, chorobą i biedą. Bartymeusz głośno woła, niejako w imieniu całej udręczonej ludzkości: Synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną. Synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną. Przypominam sobie pewne spotkanie. Miało ono miejsce w kozielskim szpitalu, kiedy byłem tam wikariuszem. W czasie lekcji w gimnazjum dostałem wezwanie do chorego, leżącego na intensywnej terapii. Wykorzystując dłuższą przerwę, popędziłem udzielić sakramentów potrzebującemu. Wracając co prędzej, aby nie spóźnić się na lekcję, przechodziłem obok kaplicy zaraz przy głównym wejściu. Postanowiłem otworzyć drzwi i chociaż w progu przyklęknąć i oddać chwałę boskiemu Zbawicielowi. Kiedy wstawałem z kolan, zauważyłem, że w środku kaplicy na krześle siedzi mężczyzna, wyraźnie pacjent. Miał we mnie utkwione spojrzenie, które przeszyło mnie na wylot.
Zapytałem, czy mogę panu jakoś pomóc. Odrzekł, chciałbym się wyspowiadać. Zerknąłem na zegarek. Nie za dobrze. Pani dyrektor nie będzie zadowolona, gdy się spóźnię. Odpowiedziałem, oczywiście. A zrobił pan już rachunek sumienia, tak? Starszy pan powiedział, proszę księdza, ja nie potrafię się spowiadać. Nie robiłem tego od czterdziestu lat. Usiadłem obok niego i prowadziłem przez kolejne przykazania, próbując pomóc zbadać mu swoją duszę. Później była spowiedź święta. Potem były łzy, niczym grube grochy spadające z policzków przeoranych zmarszczkami. Potem było nawrócenie. Wróćmy do Bartymeusza. Woła on w swojej biedzie, synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną. Popatrzcie, jak nie do pojęcia jest reakcja ludzi, którzy byli obok. Mówią oni do tego ślepca, bądź cicho, co krzyczysz? Nie rób kłopotu mistrzowi, on ma ważniejsze sprawy na głowie. Siedź cicho, uspokój się. Ale reakcja naszego żebraka jest jeszcze bardziej zdumiewająca. Czytamy, lecz on jeszcze głośniej wołał, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Cóż za determinacja, co za wola walki, cóż za nadzieja i pragnienie spotkania Chrystusa. Jaka wewnętrzna moc i jeszcze nieuświadomiona sobie w pełni miłość nim kieruje. Jezus zatrzymuje się i mówi, zawołajcie go. Do tej pory niewidomy krzyczał. Teraz sam Bóg upomina się o niego i sam woła. Dopiero po słowach Chrystusa zebrany tłum zaczyna pocieszać żebraka, mówiąc, odwagi, odwagi, woła cię. I Bartymeusz zerwał się z miejsca niczym biegacz startujący na sto metrów. Przychodzi po omacku do Pana, a on pyta, co chcesz, abym ci uczynił? Popatrzcie, jakie to ciekawe. Dlaczego Jezus pyta niewidomego, co chcesz, abym ci uczynił? Przecież jasne jest, że on chce widzieć, on chce być zdrowy, on na pewno pragnie cudu. I masz rację, jeśli tak myślisz. Ale popatrz, Bóg doskonale wie, czego potrzebujemy. Ale ciągle modlimy się o zdrowie, o pomyślność, o wsparcie, o wiarę, przebaczenie grzechów naszych i naszych zmarłych. Nauka płynie z tego taka, że Bóg chce, abyśmy sami usłyszeli nasz proszący głos, by ta potrzeba stała się wołaniem, pragnieniem zewnętrznym, aby uświadomiło nam to, że jestem niepełny, niewystarczalny, że jestem żebrakiem pełnym potrzeb i często pustym w środku.
Jezus mówi do Bartymeusza: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Twoja wiara cię uzdrowiła. Chociaż między nami a Bartymeuszem jest mnóstwo różnic, jesteśmy bardzo podobni. Zapytasz, co ksiądz opowiada? Wypraszam sobie. Ani nie jestem żebrakiem, nie jestem też niewidomy. Otóż, moi drodzy, jesteśmy ślepi i jesteśmy żebrakami. Trzeba nam wiedzieć, że w Biblii ślepota nie opisuje tylko kalectwa ciała. Można być także niewidomym duchowo. Można być niewidomym, mając zdrowe oczy. Zadajmy sobie pytanie, jak patrzymy na drugiego człowieka? Tak jak Bóg, z miłością i szacunkiem? A może często w innych widzimy wrogów? Jak często nasze patrzenie jest nienawistne, wredne, butne? Czy jestem zazdrosna, czy obgaduję, czy poniżam, czy rzucam oszczerstwa? Jak bardzo człowiek człowiekowi wilkiem. Jak widzę sąsiadów, czy widzę w nich braci? Czy moje oczy są życzliwe, współczujące? A może ślepota pochłonęła moje serce i widzę tylko ciemność, mrok. Może nie widzę niczego i nikogo, prócz czubka swojego nosa. Jesteś też żebrakiem. Popatrz, nasz Bartymeusz woła: Jezusie, zlituj się nade mną. Jesteśmy bezdomni i bardzo biedni. I nieważne, czy mam tysiąc dwieście złotych emerytury, czy sześć tysięcy wypłaty. Jestem przed Bogiem żebrakiem, bo tak często brak mi wiary i miłości. Brakuje cierpliwości, sił mi brakuje i zdrowia także. Żebrać musimy i to wcale nie poniżenie. To trzeźwe patrzenie na życie. Tak po prostu jest. I nie ma co zgrywać chojraka. Dobrze wiemy, że życiowy parkiet bywa śliski, a dobrze jest trzymać się kogoś za rękę. Rękę samego Boga. Jesteśmy więc Bartymeuszami. I słaby wzrok, i bieda. Tak często spowija nas ciemność, mrok w nas gęsty. Ale Bogu dzięki jest z nami Chrystus. On przywraca wzrok, On podnosi z nędzy. Jezus daje zdrowie i duszy, i ciała. On, Król Wszechświata, jest bogaty w miłosierdzie. On chce się z nami dzielić swoją łaską. On był i jest przy tobie. Pozwól mu działać. Zawołaj razem z Bartymeuszem, ulituj się nade mną. I on cię nie zostawi, on cię nie opuści. Przeciwnie, na twój krzyk sam zawoła, przyjdź do mnie, moje dziecko. Przyjdź i zacznij widzieć, przyjdź i stań się bogatym w błogosławieństwo. Chrystus czeka i woła. Ja spotkałem człowieka, który przez czterdzieści lat był wołany przez Boga i w końcu otworzył oczy dzięki spowiedzi. W swojej nędzy stał się pełny miłosierdzia. Teraz kolej na nas. Wróćmy do Boga prędzej, już w tym roku, już w tym wielkim poście. Daj, Panie Boże, daj, Panie Boże.